Zapraszam Ciebie, baranie, na Twoje czytanie. Twoje czytanie na miesiąc lipiec. Jest to czytanie ogólne, to znaczy, że nie zadaję kartom żadnego konkretnego pytania, ale po prostu pytam, co karty chcą pokazać baranowi w miesiącu lipcu. Co w miesiącu lipcu dla barana jest ważne? Co w miesiącu lipcu, na co w miesiącu lipcu baran może zwrócić uwagę. Ok, mamy siłę odwróconą, zobaczymy dalej. Królowa monet i jeszcze więcej monet, czyli ósemka monet. Ok. Baranie, wydaje mi się, że u Ciebie w lipcu jednak będzie jakaś wytężona praca. Możliwe, że jeszcze gdzieś tam się dorabiasz w tym lipcu, to znaczy może to jeszcze nie jest dla Ciebie miesiąc wakacji, może to jest jeszcze dla Ciebie miesiąc zarobienia na te wakacje, może silniej musisz troszkę przyłożyć się do tego, żeby właśnie odłożyć pieniądze, zakumulować te pieniądze i jest to tutaj karta właśnie takiego rzemiosła, takiej pracy rzemieślniczej i pracy wytwórczej. Oczywiście to może symbolizować jakąkolwiek pracę. Może pracujesz na kasie, może pracujesz, jesteś, nie wiem, malarzem, może pracujesz jako sprzedawca. Naprawdę cały przekrój tutaj zawodowy się w tę kartę wpisuje, ale chodzi tutaj głównie o to, że wykonujesz jakąś pracę w sposób po prostu automatyczny, dlatego że dużo pracujesz i że po prostu to już weszło w Twój nawyk, to już jest po prostu automat, to co Ty robisz. I wydaje mi się, że ten automatyczny sposób wykonywania pracy wiąże się z tym, że po prostu gdzieś tam jesteś nastawiony czy nastawiona na akumulację tych zasobów, tych środków, tych pieniędzy i chcesz po prostu, no nie wiem, no właśnie, no gdzieś potęgować ten swój zarobek, majątek czy oszczędności. No i po środku mamy odwróconą siłę. To może znaczyć, że już troszkę Ci ubywa sił, że tutaj mamy bardzo silną wolę zarobienia. Tutaj mamy już ubytek sił w wykonaniu, już to wykonanie robi się coraz bardziej automatyczne, coraz bardziej takie po prostu niejako uciążliwe. No i siła też jakby opadasz z tych sił, to znaczy to już są, można powiedzieć, jesteś już na jako takim wykończeniu, w sensie, że mam wrażenie, że gdzieś tam naprawdę możesz potrzebować urlopu albo jakiegoś odpoczynku, albo jakiejś odmiany w czymś właśnie w związku z pracą, ale nie pozwalasz sobie na to. Widzisz, że po prostu masz jakiś cel, jakiś sens w tym pracowaniu, w tej pracy, którą wykonujesz i po prostu czujesz, że to gdzieś doprowadzi, gdzieś to prowadzi, albo przynajmniej prowadzi do właśnie akumulacji zasobów finansowych. I mamy tutaj właśnie, to znaczy Gdzieś właśnie już twoja wola jest jakby silniejsza już od Twojego ciała, już Twoje ciało tak jakby powoli opada z tych sił i troszeczkę przestaje kooperować. Zobaczymy dalej. Kolejna karta pieniędzy i okej, mamy kolejną królową. To znaczy mamy kolejną kartę pieniędzy, dziesiątka monet. Dziesiątka monet mówi właśnie o akumulacji majątku, o potęgowaniu majątku. To znaczy, na przykład, może zbierasz na jakiś konkretny cel, może nie są to wakacje, ale może właśnie jest to dom, może jest to mieszkanie, może jest to samochód, może jest to odłożenie oszczędności po to, żeby na przykład zwolnić się z pracy i ją jakoś zmienić na inną. Więc następuje tu właśnie jakaś akumulacja zasobów, budowanie tego majątku i chęć właśnie albo odłożenia tych pieniędzy, albo właśnie chęć jakiejś tam stabilizacji finansowej u Ciebie, lub też stabilizacji życiowej. Właśnie może to być chęć akumulacji pieniędzy właśnie na zakup domu, albo możliwe, że chęć spłaty raty za ten dom. Więc tutaj mamy właśnie taką potrzebę tej stabilizacji. I kolejna karta, mamy odwróconą królową buław. To znaczy, że to jest Twoja energia, to jest wciąż Twoja energia. I tutaj mamy, zobacz, mamy dwie królowe. I teraz jeżeli jesteś panem, to wciąż jest Twoja energia. W tym układzie nie postrzegam tutaj tych królów czy króli, królowych czy króli, nie wiem jak się odmienia, ale w każdym razie nie postrzegam ich jako czy mężczyzn, czy kobiety, ale raczej właśnie Twoją energię. Czyli tu mamy energię akumulującą, która na początku wypadła w Twoim układzie. Natomiast tutaj mamy energię, gdyby ta karta była nieodwrócona, wtedy byłaby to energia silnej woli i jakby spotęgowania działania, ale ta karta jest odwrócona, to znaczy, że jakby zapytaj się siebie, czy nie kierujesz się tylko finansami i pieniędzmi. Pieniądze i finanse to jest bardzo ważna kwestia w życiu, ale jeżeli już to jest jedyne, co pozostało, ale tak naprawdę nie masz już do tego weny, serca, energii, no to możliwe, że zaczniesz sabotować swoje własne działania, bo tu mamy właśnie drugą stronę twojej energetycznej właśnie postawy niejako w lipcu, że po prostu tak jakby zaczynasz może pytać siebie, czy gdzie ja zmierzam i czy to, gdzie ja zmierzam, jest dla mnie naprawdę aż tak ważne, żeby się tak męczyć. Bo tutaj widać ewidentnie, że jest jakieś zmęczenie. I teraz, jeżeli jest dla Ciebie aż tak ważne, no to jeszcze to będziesz oczywiście ciągnęła czy ciągnął. Natomiast jeżeli uzmysłowisz sobie, że kurczę, nie, chyba nie jest aż tak ważne, muszę troszkę wrzucić na luz albo muszę trochę może zmienić strategię, no to zacznie się tutaj zmiana, dlatego że po prostu nie możesz brnąć, albo może nie warto brnąć w coś, do czego nie jest się w 100% przekonanym i troszkę tak jakby wiesz, we mgle dążyć do jakiegoś abstrakcyjnego celu, jeżeli on nie jest twój. Jeżeli to jest twój cel, to jak najbardziej sądzę, że znajdziesz tą siłę i po prostu do ostatniej kropli krwi po prostu spełnisz to swoje marzenie finansowe czy stabilizacyjne, ale jeżeli to nie jest twoje marzenie lub nie jest w 100% twoje marzenie, no to tutaj może pojawić się problem, że nie starczy ci siły, żeby je spełnić, bo nie jest w 100% twoje, nie jest w 100% przemyślane, nie jest w 100% no takie jakby słuszne w pewnym sensie. Więc to jest kwestia do przemyślenia. No i otworzę tutaj karty z innych talii i zobaczymy, co tutaj mamy. Jeszcze tutaj wspomnę, że ta tutaj królowa buław i tutaj ta pani z karty mocy, to wydaje mi się, że to jest jakby ta sama, to samo przedstawienie twojego jakby statusu. To znaczy, że jeżeli coś Cię ma osłabić, to to będzie po prostu zanik Twojej siły i mocy. To jest jakby Twoja, no niejako pięta achillesowa w dążeniu do tego Twojego celu, który gdzieś tam sobie ustanowiłeś czy ustanowiłaś. No i karta czakry. Mamy czakrę korony i kartę przeznaczenie. I kolejna karta dla Ciebie, baran, lipiec, zwierzęta, ok. Więc najpierw zacznijmy od czakry korony i przeznaczenia. Więc ważne jest, żeby zadać sobie pytanie, żebyś zadała, czy zadał sobie pytanie właśnie przeznaczenie. To znaczy, jak to rozumiesz? W ogóle jak rozumiesz to przeznaczenie? Czy coś, co tutaj robisz i do czego zmierzasz i dążysz, to dlatego, że uważasz, że właśnie tak ma być, takie jest twoje przeznaczenie i to powinieneś, powinnaś robić i jest to jakby słuszne i dlatego właśnie tak do tego przesz do przodu. A może postrzegasz swoje przeznaczenie jako coś innego, gdzieś indziej, jakby boczna droga. Ty przesz przez tą główną drogę, bo jest jakby oczywista, bo jest, nie wiem, może łatwa, może jest znana, a gdzieś na boku jest twoja droga przeznaczenia, na którą ty patrzysz gdzieś jakby kątem oka i się zastanawiasz, czy kiedykolwiek będziesz w stanie jakby wejść też na tę drogę przeznaczenia. Więc jeżeli ta droga przeznaczenia jest czymś innym niż się u Ciebie teraz dzieje, to poświęć troszkę więcej czasu na analizę, czym jest to Twoje przeznaczenie. Oczywiście, wiesz, tego nigdy nie można wiedzieć na 100%, ale może niektórzy wiedzą, ale jeżeli masz poczucie, że Ty nie wiesz, co jest Twoim przeznaczeniem, że po prostu żyjesz życiem i co to znaczy przeznaczenie, że to jest bez sensu, że po prostu trzeba tutaj przeżyć, no nie? To też nie jest złe, tylko jakby dopuść do swojej świadomości analizę dotyczącą tego, że co jest Twoim przeznaczeniem, co jest takiego w życiu, że czujesz, że po prostu chce Ci się żyć i że masz po co żyć. Dlaczego miałabyś, czy miałbyś po co, jakby dlaczego miałbyś żyć i po co miałbyś żyć i to coś możliwe, że gdzieś tam stoi blisko właśnie czegoś, co nazywa się przeznaczeniem. A może właśnie przeznaczenie jest tym doświadczeniem tego, co się teraz dzieje. Można na to patrzeć jeszcze bardziej jakby wzniośle, że właśnie to, co się dzieje teraz i jakiś rodzaj tutaj zmęczenia jest przeznaczeniem i trzeba przez to przebrnąć i trzeba to przejść. No i mamy kartę zwierzęta. Ta karta jest taka dosyć ciekawa. No, zastanawia mnie, o co chodzi w tej karcie, bo to nie jest takie oczywiste, o co chodzi w zwierzętach. To znaczy, jeżeli posiadasz jakieś zwierzęta, no to to może być po prostu karta dla Ciebie, baranie, która przypomina Ci, zajmij się swoimi zwierzętami, swoim zwierzakiem, poświęć im czas, poświęć mu czas, nie zapominaj o nim i gdzieś pochłonięty swoimi ważnymi sprawami, nie zapominaj, że gdzieś tam ten zwierzak na Ciebie czeka i że pokłada swoją miłość i nadzieję w Tobie. Natomiast jeżeli nie masz zwierząt, no to może tutaj ta karta sugeruje, że nie wiem, może jakiś kontakt ze zwierzętami będzie w pewnym sensie pomocny. Może warto coś tutaj pomyśleć, może nie wiem, czy jeśli chodzi o, nie wiem, o adopcję zwierzęta, jeżeli to rozważasz, rozważałeś, rozważałaś, lub też gdzieś może kontakt ze zwierzętami, jakaś kawiarnia kocia, czy jakieś pójście na konie, może gdzieś Ci po prostu ustabilizuje, wyrówna energię i może da Ci do myślenia. Może, wiesz, są różne takie terapie związane ze zwierzętami, na przykład właśnie hipoterapia z końmi. Nie mówię, żeby się zapisywać od razu na terapię końmi, ale może można gdzieś poprzebywać ze zwierzętami albo jechać na jakąś wieś i pooglądać krowy i gdzieś może ta natura jest w stanie Ciebie zainspirować. No ale jeżeli masz zwierzaka, to jak najbardziej zwróć na niego uwagę w miesiącu lipcu. No i to tyle. Dzięki, baranie. Pa, pa.